Dobra, moi drodzy, właśnie żeśmy znaleźli sztolnię numer 8. Później wam więcej coś poopowiadam. Tak się właśnie zastanawiam, jak ugryźć ten temat. Kolor nie jest zbyt ciekawy. Tak to wygląda. O kuźwa. Gliniasto. Obudowa wygląda ciekawie. Myślę, że nie będzie tu głęboko. O. To jest sztolnia numer 8. Zaraz tutaj sobie patrzę dalej, jak to wygląda. Dobra, za chwilę się przebiorę w wodery i spróbuję wejść do środka, zobaczyć, czy da radę w ogóle. Jakby co, to moi drodzy, do zobaczenia w środku. Lampkę jeszcze byś mi podał. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. Nie chodź, nie chodź po tym, bo to w gliniasto, przecież te buty zniszczysz tym.
No ale to po czym mam chodzić?
Dobra. Stań tutaj gdzieś, zobacz, jaki muł jest. Dobra. Zobaczymy. Jak będzie za bardzo mulisto tutaj, to ponton trzeba tylko.
Mhm.
Trzeba było tu napompować ponton. No dobra, zaraz zobaczymy. I pontonem popłynę. Jak będzie zamulone dno. Ale może nie. Dobra, noga przecieka. Ile woderów z tyłu?
No masz jeszcze z 10 cm.
O, bo nie widzę. Jeszcze jest obudowa. Jakaś tam. O kurwa, coś tu leży. Obudowa. Przeszłem obok niej. But już jest przelany. No dobra. O. Nieźle tu na razie. Żeby co będzie dalej. Tu się trochę wypłyciło. Tu był jeszcze wyższy stan wody w ogóle. Idę powoli, badam grunt nogami, czy nie ma jakiegoś przegłębienia. Staram się iść środkiem. No, wygląda to dosyć strasznie. Człowiek na razie tutaj nic nie pokazuje, ale wydaje się, że zaczyna się wypłycać. Woda, rudy nalot, prawdopodobnie żelazo. Tutaj zobaczcie, pierwszy. Obudowa następna jakoś powalona. Ładny kolorek tutaj widać. Czerwony żelazo. Moi drodzy, pełno obudowy. Zobaczcie, tu nic nie widać jest. Kurczę, tutaj jak był taki poziom wody, jak jest tutaj ta linia, to już w ogóle. Ja już jestem bliski przelania. Troszeczkę się, co prawda, wypłyciło.
Tam zdaje się chyba jest jakaś odnoga. Dobra. Odnoga z przodkiem. Ale no niestety nie będę się tam bliżej zbliżał. Takie gniazdo, może jakieś zagłębienie szyb, nie będę kombinował. Idziemy dalej, zobaczymy. Nieprzyjemnie to wygląda. Tak trochę creepy, ale kolorki niezłe. Jakbyś na tym zastanowił. O, przegłębienie. Albo jakaś dziura. Co tam się dzieje? Skręt? Czy zawał? Jest to sztolnia poszukiwawcza rudy uranu. Rosjanie tutaj w tym rejonie robili poszukiwania. To jest sztolnia numer 8. Jest jeszcze dziewiątka. Poszukiwaliśmy jeszcze wyżej trzech sztolni. Pierwsze jakieś tutaj sygnały są, że co to jakiś hak, bosak? Nie, motyka górnicza. Zobaczcie. Już jest wykłycenie. Chyba dochodzimy do końca. Zaraz zobaczymy. O, motykę ktoś tutaj zostawił. Sercową, starą. Dobra. Zobaczymy, co tam się dzieje. Ale to chyba jest przodek zawalony. Jest tu pozawalane. Teraz jeszcze podejdę. Zobaczę. Przepięknie to wygląda ten manganiat, jak w obcym.
Jest przebicie. Tam... Nie, to się zawaliło po prostu. Woda tu się lała. Nie wiem, nie wygląda to na ewidentny przodek. Po prostu może być to zawalone. Tak to wygląda. Z góry gdzieś woda podmyła, znalazła sobie szczelinę, wypłukała i zaczęło się to obwalać wszystko. No ale tutaj to jak z obcego. Proszę ja was. No, ale woda wysoko stała i tam dalej cieknie. Bardzo podobnie, bardzo podobnie na Rudolfie było jeszcze gęściej. Na Męcince, na Rudolfie, tam co byliśmy z Robertem, co taka, aż takie coś było jak tutaj, zobaczcie. Też takie gęste to wszystko było. Sam manganian, patrzcie. No to nie chcę brudzić te rękawiczki, a patrzcie. Żelaza tutaj jest. Dobra. Wracamy. Zobaczymy, czy uda się wrócić bezpiecznie. Kalosz pełny już jest tego syfu. O Jezu, no trudno. A drugie wodery leżą. Chociaż szkoda by było. Tamtych drugie, bo tamte są z neoprenu. To by się ubrudziły tym syfem. To by później tego nie domył. Lato. No idziemy w drugą stronę teraz do wyjścia. Może się uda. Tu zobaczcie, jakie piękne stalaktyty się porobiły. Wszystko z rudy żelaza. Ale pięknie. Naprawdę. Warte zobaczenia. Kolory niesamowite. Patrzcie. Przepiękna sztuka. Tak kolorami no jest niesamowity. Tylko już mam pełno wody. A na początku musiałem iść na palcach.
Ojejku. Zimno. Ale się obsusza podczas łażenia. To chyba był krótki chodnik jakiś poszukiwawczy, albo kto wie, może część czegoś większego. No jednak tam widać, że zawalone, nie ma ewidentnego przodka, także można domniemywać, że jest kontynuacja, tak, tam dalej gdzieś. O. Tutaj można było pontonem przepłynąć. Spokojnie. No i dobra. Właśnie żeśmy odnaleźli sztolnię numer 9. Wygląda tak samo strasznie jak sztolnia numer 8, przy której przed chwilą byliśmy. Tak więc za chwilę widzimy się w środku i do zobaczenia. Idziemy zobaczyć, co tam nas spotka w dziewiątce. Na pewno dużo wody. Jestem tego święcie przekonany. Już tu pewnie będzie muł. Chociaż ty, może nie. Zobaczymy. Nie, jest muł. O tato, o jest! Przy brzegu trochę poobsypywało. Mulisto. Dobra, idziemy. O. Ale tutaj czyściejsza woda jest. Tu jakieś wiaderka. No, ta chyba zakręca, albo zaraz się kończy. O kuźwa. Ile mam do tego?
Czego?
Do końca woderów?
Nie widzę, za ciemno jest.
O.
Tu mamy jakąś belkę bulgoczącą, przynajmniej mniej więcej widać, co się tutaj dzieje. Postaram się czekaj teraz przejść tutaj lewo. Komarowo to tu jest węglarnia komarów. Pływają tu wszędzie. No też walone ostro ładunkami. Skoro robili to Rosjanie, no to wiadomo. Rosjanie lubią takie akcje. Szybko. Nie licząc się z ludźmi. Ale faktycznie dużo poobwalanej obudowy. Staram się tu jakoś po niej iść. Tak to wygląda. Tu chyba było coś podstemplowane tą obudową, ale też jest widać za wa lo na. Chyba że tam ktoś coś podkopał. Zaraz zobaczymy. Postaram się tam dojść. Gniłki jakieś. No, dziewiątka wydaje się być szersza od ósemki. Na pewno. Ale czy tak jest? Zobaczymy. Idziemy dalej. Kurczę, ale tu się trzeba skupiać na tym chodzeniu, bo można się zatopić tutaj. Jak Titanic. Zobaczcie, dokąd była tutaj linia wody, no nie? Nieosiągalne. Tam coś widzę odkopane. Ale tutaj nie ma tej rudy tyle. Co tam? O. Lekko wieś ten chodnik zaczął. Co tu się dzieje? Czy ktoś tutaj coś się przebił? Dalej kombinował. O właśnie. To mi chodziło. Przez ten zawał. O kuźwa. Nieźle. Tąpnęło.
Ale nie. Myślałem, że będzie przejście górą. No ale niestety nie ma. Także trzeba wracać z powrotem. Bardzo krótki odcinek, powiedziałbym, że jakieś 40 metrów i koniec przygody. Rosjanie to jednak potrafi. O Jezu. Dobra. Teraz się trzeba przebić z powrotem. To będzie najciekawsze, bo woda się już trochę zabrudziła. Nie widać tego, co tam leży. Dobra. Idziemy. No taki tu było dużo pracy trzeba, żeby to odkopać. I też nie wiem, czy by tak łatwo poszło. Dobra. Idziemy po tych starych obudowach. Trąca trochę siarkowodorem, ale na czujniku nic na razie nie pokazuje. Może coś tak.